Temat przejęcia Grenlandii przez USA wrócił na czołówki gazet. Europejska prasa coraz częściej opisuje sytuację wokół wyspy będącej autonomicznym terytorium Danii jako sygnał alarmowy. W polskich mediach również pojawia się ton zaniepokojenia. Gazeta Prawna pisze, że spór o Grenlandię nie jest dyplomatycznym ekscesem ani osobistą fanaberią Trumpa. To świadoma gra oparta na logice dominacji w polityce międzynarodowej. Duńska wyspa pełni w niej rolę pretekstu i lewara wymierzonego w Europę. Koniec cytatu. Trump otwarcie mówi, że Stanom Zjednoczonym nie wystarczy dzierżawa Grenlandii, że USA muszą posiadać ją w całości. I polecił przygotować plan inwazji na północną wyspę. Europa tymczasem reaguje chaotycznie. Financial Times pisze wprost: Unia Europejska nie ma spójnej strategii zapobiegania ewentualnemu przejęciu Grenlandii przez USA. Jeszcze bardziej niepokojące jest milczenie NATO. Sojusz, który miał być gwarantem bezpieczeństwa euroatlantyckiego, milczy na temat amerykańskich roszczeń wobec swoich sojuszników. Dla wielu europejskich urzędników to sygnał, że Waszyngton może działać bez konsekwencji. W odpowiedzi Bruksela rozważa sankcje wobec amerykańskich gigantów technologicznych i banków, a nawet zamknięcie amerykańskich baz wojskowych w Europie. Wielka Brytania sonduje możliwość misji NATO na Grenlandii. To jednak reakcje nerwowe, a nie element długofalowej strategii. Jeśli Unia nie potrafi obronić jednego ze swoich członków, jak ma radzić sobie w świecie polityki siły? I najważniejsze pytanie, czy Europa jest gotowa zapłacić realną cenę za strategiczną suwerenność, czy nadal będzie liczyć, że ktoś inny ją w ostatniej chwili obroni?